Cześć! Dzisiaj opowiem Wam o firmie Rapide. Co to za firma? Jest to holenderska marka już z ponad stuletnią tradycją. Firma powstała w 1897 roku, więc naprawdę dawno temu. Wytwarza preparaty z zakresu jeździectwa służące do pielęgnacji zarówno skór, kopyt, jak i samego konia oczywiście. Jakość produktów Rapide jest pod ścisłą kontrolą i stale poddawana najbardziej wymagającym testom. Te wysokiej jakości produkty sprzedawane są obecnie na całym świecie, a nazwa Rapide stała się powszechnie znaną i rozpoznawalną marką w jeździectwie. Wyróżnia ją wyjątkowa jakość. A produkty Rapide to m.in. preparaty do czyszczenia i pielęgnacji skórzanego ekwipunku, wszelkiego rodzaju maści, smary, woski, balsamy czy pasty. Również środki do pielęgnacji końskich kopyt. Znajdziecie w ofercie smary, maści oraz oleje. Specjalistyczne szampony dla koni, lecznicze, pielęgnacyjne, dostosowane do różnych maści koni, na przykład inny dla karych i inny dla siwych. Nie może zabraknąć kosmetyków do pielęgnacji sierści, grzywy i ogona. Takie, które mają właściwości odżywające lub wspomagające rozczesywanie włosia. Dla konia możecie nabyć również środki odnowy biologicznej, różnego rodzaju żele, na przykład chłodzące oraz rozgrzewające, a także relaksujące. Nie może zabraknąć dodatków paszowych, takich jak witaminy, minerały, zioła, ale także smaczki i cukierki dla Waszych kopytnych. Najmniej znane produkty Rapide to detergenty do prania skóry i tkanin technicznych oraz preparaty impregnujące. Ale myślę, że niebawem się to zmieni, ponieważ wszyscy w powszechnie sporcie stosują materiały techniczne, a one, jak wiecie, wymagają specjalnego traktowania, aby przez długi czas zachowywały swoje właściwości. Firma Amigo współpracuje z Rapide już prawie 20 lat. Klienci, którzy raz spróbują tych produktów, wracają po następne. Ja również prywatnie jestem fanką tej firmy, a o tym, jak działają te produkty, opowiem przy następnym spotkaniu. Jeśli macie jakieś pytania i chcecie dowiedzieć się więcej, piszcie w komentarzach pod tym postem. W następnym programie więcej szczegółów o preparatach do kopyt. Odpowiem również na Wasze pytania. Do zobaczenia!